Kiełbaska do odbioru po zawodach, odczepiona od wydechu. Wojtan Michał od niedawna w tak czołowej tutaj elitarnej grupie. Wielkie brawa dla niego. Zrobi nam małe show i my przechodzimy do Jurka Tecława, Nissan S dwanaście, motor Z S R dwadzieścia, trzystukonny, troszkę nie domaga, ale daje radę. Jurek, przesympatyczny zawodnik, wielka pasja do driftu. I Marek Wartałowicz, wielkie gratulacje dla Ciebie. Pokazałeś wielką duszę walki, dostałeś licencję profi, walczysz jak równy z równym z najlepszymi zawodnikami. Dla mnie jest to dzisiaj czarny koń zawodów. Dawid Karkosiewicz, wygrałeś w końcu tą swoją, nie powiem brzydko, bo dzieci słuchają. Ale to jest łobuz, on się nigdy nie uspokoi. Szymon Jaszkiewicz, Simon, piękne auto, zawsze zadbane. Dzisiaj troszkę je skatowałeś, ale już widzę, że była w salonie Body Kitów, odwiedził te, twój samochód. Pięknie spisuje się auto z silnikiem z Toyoty Supry trzy litry, turbo. Ach, jak to pięknie oddycha. Tutaj doszedłeś tutaj do naszej grupy, Jakubie Pietrzycki. Auto dosyć seryjne, ale widać, że dajesz radę, masz energię do tego, żeby się bawić już drift. Wojtek Kościewicz, B M W G T R, silnik V osiem też z Łodzi, z ekipy naszej, Romanowski Krzysztof, kiedyś początkujący, dzisiaj już na równi z najlepszymi. Mateusz Włodarczyk i team z Łodzi, to jest albo klub, albo wcale Drift Team. Wielka Maciej Wierzbicki, Kamil Daniel, Maksymilian Zagórski. Chłopaki mają świetne umiejętności rozbawiania, zwłaszcza kolegów. I ogień dolatuje na... Piękny klakson masz, Wojtuś, piękny, piękny, to jest czas. I Kornel Frost wykozał, wymalował w nocnym zwidzie swój samochód w garażu i tak już zostało. Pięknie, pięknie spojrzymy. I to jest nasze top trzydzieści dwa. Co wy na to? Dajcie im hałas! Bo oni zaraz wam zrobią taki hałas, że będziecie musieli, że będziecie się dzisiaj wieczorem czuć.